Witamy w chicagowskim kwadransie. W miniony weekend w Centrum Kopernikowskim odbył się doroczny festiwal polskiej piosenki religijnej. Trwająca od osiemnastu lat impreza jest największym tego typu festiwalem w Ameryce. W październikowy weekend w sali widowiskowej Centrum Kopernikowskiego zgromadziło się ponad sześćset osób zrzeszonych w czterdziestu sześciu zespołach oraz tysiące widzów. Jak mówią organizatorzy, tegoroczna impreza była niezwykle udana.
To jest po prostu wielka radość widzieć coraz większy poziom, coraz więcej młodzieży, która chce wziąć udział, coraz więcej ludzi, którzy, którzy chcą oddać Bogu chwałę właśnie przez piosenkę religijną. I cieszę się, jestem wdzięczna tym, którzy chcą przyjść, poświęcić swój czas i posłuchać, w jaki sposób ich pociechy, czy też ich parafianie śpiewają na chwałę Bogu, a jednocześnie pokazują tak wielki poziom, tak wielką radość. Przez dzisiejszą scenę przyszło prawie sześćset osób. I tak już jest od kilku lat. Coraz właściwie z roku na rok liczba wzrasta około pięćdziesięciu, co roku więcej. A cieszymy się również, że, że przyjeżdżają zespoły z różnych stron i spoza Chicago, i spoza w ogóle Stanów. Naszym marzeniem jest zdobyć tyle pieniędzy, aby sponsorzy mogli wspomóc zespoły i, i solistów, aby mogli kontynuować swoją pracę przy kościele, aby mogli nabyć nowe instrumenty, nowe stroje. Oczywiście chcielibyśmy pomóc wszystkim, ale to tylko zależy od, od po prostu przyszłości naszych sponsorów. Ale pomimo to jesteśmy na tyle szczęśliwi, że możemy ciągle festiwal realizować i ciągle możemy po prostu cieszyć się e, obecnością tutaj w Copernicus i fundacji, która nam, nas również bardzo wspiera.
W sumie podczas tegorocznego festiwalu rozdano osiem nagród głównych. Złote nuty przyznano w kategoriach solisty oraz zespołu, w zależności od wieku. Nagroda za najlepszy zespół młodzieżowy przypadła zespołowi Genezaret z Bazyliki Świętego Jacka.
Że Twą prawdę odrzucamy.
Śpiewanie jest wszystko. Śpiewaniem to można e, pokazać, kim się jest, można pokazać, jak się cieszysz i tylko przez to, że masz religię, to się wszystkim cieszysz i pokażesz, że ty śpiewasz nie tylko dla siebie, ale i dla Boga i dla wszystkich. Chcieliśmy pokazać, jak, jak naprawdę Pan Bóg kocha i mimo to, że grzeszymy, to On nam daje łaskę i pozwala nam y, dużo rzeczy robić, co nawet mimo to, że jest złe, to wychodzi na dobre, bo nam przebacza.
Jurorzy tegorocznego festiwalu mieli niezwykle ciężkie zadanie, w szczególności jeśli chodzi o wybór najlepszego solisty.
Większość wykonawców to są dzieci, często malutkie dzieci, młodzież, którą bardzo chcemy docenić i zauważyć, i dorośli, którym również no, należy się nagroda za to, że y, dotrzymują kroku młodszym i że no, co roku pojawiają się, również wskazując pewną drogę rozwoju młodszym wykonawcom. A więc było bardzo trudno oceniać, jak co roku zresztą. Jury jednak w tym roku było bardzo zgodne, nie, nie było kontrowersji. Publiczność również przyjęła owacyjnie werdykt, także z tego się bardzo cieszymy. Generalnie jest to festiwal, który powinien pozostać inną imprezą niż wszystkie inne. Wiele dzisiaj jest konkursów, różnych przeglądów, które mają na celu wyłonienie talentów, gwiazd, dzieci, które mają potencjał, można powiedzieć, estradowy. W tym festiwalu chodzi o to, aby codzienna praca, praca z dziećmi, z młodzieżą gdzieś znalazła pole konfrontacji, przeglądu, wzajemnej inspiracji, wymiany doświadczeń. No, chodzi o wyśpiewanie jak najpiękniejsze tego, co ważne w naszej tradycji wiary w Boga, miłości do ludzi, do Boga, do świat, do świata.
Zwyciężczyni kategorii solista dziecięcy mówi, że śpiewanie Bogu przede wszystkim pomaga jej w codziennym życiu.
To, to mi, zawsze mi pomaga, bo jak ja się co, czegoś boję, to Pan Bóg zawsze koło mnie jest i potem nie jest e, tak, tak, e, potem nie, ja nie jestem taka, taka wystraszająca.
Repertuar był zróżnicowany, jedni wybierali proste pieśni liturgiczne, inni, jak Katarzyna Dudas, starali się sprawdzić w klasyce muzyki sakralnej.
Wybrałam sobie piosenkę Ave Maria. Była napisana przez Schubert. Wybrałam ją temu, bo chciałam już zatrudnić się, żeby, żeby sobie udowodnić, że mogę ją zaśpiewać i po prostu podoba mi się i ćwiczyłam, na, ćwiczyłam może z rok. Religijne to tak są, takie są relaksujące i, i to dla mnie taka jak niby, niby modlitwa do Pana Boga i, i interesuje mnie to i lubię religijne piosenki śpiewać i w chórze co, co niedzielę śpiewam i, i
Na Chicagowski Festiwal Piosenki Religijnej przybyli w tym roku goście z rozmaitych skupisk amerykańskiej Polonii.
My pochodzimy z Floriana, ze świętego Floriana, Semtremix z Michigan. Zespół ten istnieje dosyć krótko, bo niecałe dwa lata. Z tak daleka, no bo to jest słynny festiwal przecież w Chicago polonijny, w zasadzie chyba jedyny festiwal tutaj w tym rejonie środkowej Ameryki, północno-środkowej Ameryki. Byliśmy kilka razy w Chicago dopiero, nie tak często, ale bywaliśmy tutaj. Jeszcze nawet nie tak dawno byliśmy na uroczystościach trzydziestolecia wizyty Ojca Świętego Jana Pawła drugiego w parafii Święciu, Pięciu Braci Męczenników.
Jak mówi siostra opiekująca się jednym z zespołów, rozwój muzyczny dzieci nie mógłby być możliwy, gdyby nie wsparcie i zaangażowanie rodziców.
A ponieważ na parafii jestem od początku września, próby rozpoczęły się od początku września, od początku września trwają, <laughs> trwały przygotowania. No wymagało to dość dużej ilości prób, do, dość dużej ilości cierpliwości, no i też zaangażowania rodziców i właściwie za to zaangażowanie rodziców chyba jestem najbardziej wdzięczna. E, faktem też jest, że jest to dość duża grupa, to jest czterdzieści osób. E, opanować takie dzieci, no wymagało to dużo cierpliwości i pracy, ale bardzo się cieszę, jestem z nich dumna, że włożyły tyle pracy i wysiłku i radości też przede wszystkim. E, bardzo na niego czekały, przygotowywały się, były bardzo podekscytowane dzisiaj, cieszyły się, jak wyszły na scenę, jak zaśpiewały i myślę, że dało im to radość. Zresztą w ogóle klimat, który tutaj panuje i, i też ilość zespołów i różnorodność zespołów sprawiły, że chyba się cieszą tym po prostu, co robią. Właściwie te dzieci po prostu chcą śpiewać. To, to nie jest to, że ich motywujemy. Na pewno taką motywacją jest jakiś publiczny występ, na pewno jakaś pochwała, to, że rodzice są, że rodzina jest, że oni ich po prostu zobaczą, jak się przygotowują, ile pracy też w to wkładają. To jest, to jest dla nich motywacja.
Festiwal Muzyki Religijnej był okazją do spotkania się, muzykowania oraz wspólnej modlitwy. Jak mówią widzowie tego jedynego w swoim rodzaju widowiska, muzyka to jeden z najlepszych sposobów obcowania z Bogiem oraz znakomite świadectwo wiary.
Te maluszki są najlepsze. Chociaż głośne, ale...
I po prostu to bardzo lubię i uważam, że jest to bardzo wartościowy czas dla całej rodziny.
Moja córka występuje, no i dlatego, że no po prostu lubimy tak oglądać takie, takie zespoły, no po prostu popatrzeć.
Mnie wzruszyło. No powrót, bo zdarzały się takie piosenki do takiej liryczności, bo ja na przykład odbieram, odbieram rozmowę poprzez śpiew z Panem Bogiem taką właśnie w sposób bardziej liryczny. I to, to zauważyłam taki powrót do, do właśnie tej melodyjności, do takiego uduchowienia.
Uczestnikom i zwycięzcom tegorocznego festiwalu gratulujemy osiągnięć.
Wielkie podziękowania dla organizatorów, dla sponsorów tej imprezy i mam nadzieję, że nie zabraknie im sił, energii, aby organizować następne festiwale.
Kolejny festiwal muzyki religijnej za rok.